Witam Was serdecznie, moi kochani, z tej strony Wasza ulubiona Wiedźma. Witam Was na... O, karty mi spadły, będziemy mieć ciekawe odczyty. Na cotygodniowym czytaniu horoskopu dla wszystkich znaków zodiaku. Zapraszam serdecznie. Zacznijmy od barana. Zobaczmy, co w tym tygodniu u baranów słychać. W tym tygodniu u baranów karta złodzieja. Strzeżcie się strat. Strzeżcie się kogoś, kto może Was doprowadzić do jakiejś finansowej straty. Ta karta czasem pokazuje też stratę w uczuciach, moi drodzy. Taki to tydzień przed baranem. Taki to tydzień przed baranem. Popatrzmy, co u byka. A u byka... A u byka rozważania, a u byka też rydwan, a u byka coś, co dzieje się szybko, coś, co jest, los wam niesie coś nieoczekiwanego, coś, czego się nie spodziewacie. Ale wasze doświadczenie, wasza mądrość, wasza intuicja powie wam, jak do tego macie się odnieść, co macie zrobić. Bliźnięta. Co u bliźniąt? Co u bliźniąt, moi kochani? Ha, u bliźniąt odwrócenie. Karta ósemki pucharów. Cofniecie się z jakiejś drogi, którą chcieliście iść i będziecie z tego powodu zadowoleni. Po prostu. I bardzo dobry tydzień, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Taki to tydzień, jeżeli chodzi o bliźnięta. Rak. Ja przypomnę, że to są bardzo takie ogólne odczyty. Jeżeli chcecie zobaczyć coś więcej, jeżeli chcecie zapytać, dopytać, zapraszam na czytania indywidualne. Popatrzmy teraz, co u raka. A u raka, moi kochani, u raka decyzje podjęte, cel wytyczony, a mimo wszystko jest wahanie. I teraz tak, czy dobrze się wahać, czy dobrze pewne sprawy odłożyć? Moi kochani, wasze decyzje są słuszne, nie musicie tego robić. Nie musicie. Tą decyzję, którą podjęliście, jest słuszna. Na ten tydzień jest słuszna. Rak. Lew. Co u lwa?
Ulwa, budowanie czegoś nowego. Pochłonie Was to całkowicie. Dużo energii też od Was będzie to wymagało. Czy dacie rady? Tak, dacie rady. Ktoś Was będzie wspierał, ktoś będzie Wam pomagał. Taki, o, moje pieski kochane. Moje pieski kochane tak przyszły do mnie. Tak, kamarcio. Moi drodzy, nie przeszkadzaj, słonko. Moi kochani, bardzo dobry tydzień, bo w tym tygodniu zbierzecie plony tego, co wcześniej zostało zasiane. Panna, panna. Moi kochani, moje kochane panny. <laughs> Tam, gdzie zmierzacie, gdzie chcecie dotrzeć w tym tygodniu, dotrzecie. To jest karta osiągnięcia celu. Jest też karta gwiazdy, czyli wszystko, co postanowiliście, jest słuszne, idzie dobrą drogą. Zarówno sprawy uczuciowe, jak i finansowe. Uwaga. Co uwagi w tym tygodniu? A w tym tygodniu uwagi to samo, tylko nie tak samo. <laughs> Moi drodzy, również dotrzecie do celu. Cel zostanie osiągnięty. Finanse są jakby zabezpieczone. Te pieniądze, których się spodziewacie, w tym tygodniu do Was dotrą. Wszystko jest jakby pod szczęśliwą gwiazdą. Opatrzność Wam sprzyja, gwiazdy Wam sprzyjają. Skorpion. Co u skorpiona? A u skorpiona mamy, o proszę, u skorpiona mamy jakieś decyzje w sprawach sercowych, uczuciowych, w sprawach związków. I te decyzje są trafne, są dla Was pomyślne. Jest karta bramy, czyli przejście jakiegoś progu, czegoś, co <laughs> do tego czasu Wam doskwierało. Jesteście w stanie teraz przez to przejść, tak żeby przyniosło Wam satysfakcję. I ta satysfakcja w tym tygodniu przy Was jest. Bardzo dobre rozstanie dla skorpiona. Strzelec. Co u strzelca?
U strzelca wysiłek, mobilizacja, wszystkie dłonie na pulpit. Moi kochani, dużo siły wam, dużo siły, uwagi pochłonie wam coś, nad czym pracowaliście od dawna i teraz tak. W momencie, jak już będzie ta finalizacja, to jest taka niepewność tutaj nam się pojawia. To jest karta piątki pucharów, czyli czy my naprawdę dobrze zrobiliśmy, takie wątpliwości, czy naprawdę idziemy słuszną drogą, dobrą drogą, czy ta droga jest tą właściwą. I ta karta mówi nam o tym, że jeżeli poświęciliście temu wszystkiemu tyle czasu i tyle uwagi, ile trzeba było, tak, nie macie powodu do obaw. Nie macie. Jeżeli to było zrobione wszystko po tak zwanych łebkach, czyli nie poświęciliście temu uwagi, trzeba będzie wrócić do tematu i zrobić to jeszcze raz. Moje kochane strzelce. Koziorożec. A u koziorożca, proszę bardzo, a u koziorożca jakiś nowy plan. Ktoś wam podsunie w tym tygodniu jakąś nową myśl, nowy temat. Zafascynuje was to, ale ta osoba, która to zrobi, będzie miała już jakby gotowy schemat na to wszystko, gotową drogę, która jest wytyczona. Moi drodzy, warto jest tutaj zaufać tej osobie, bo ona doprowadzi was do takiego celu, że będziecie mieć satysfakcję i osiągniecie tą satysfakcję i można śmiało mówić o sukcesie. Wodnik. Co u wodnika? A u wodnika cofnięcie się z drogi, a u wodnika sprawy związku w tym tygodniu, sprawy, mamy kartę kochanków, czyli takie rozważania na temat partnera, rozważania na temat też wyjazdu, podróży, czegoś, co jest związane z drogą. To wszystko przy was jest. I teraz jest karta odwrócenia. Jeżeli się cofniecie, to będzie wasza decyzja, ale jeżeli pójdziecie tą drogą, to czeka na was przygoda, mówiąc krótko. <laughs> Czeka na was przygoda i fajnie spędzony czas. Ryby. Co u ryb? W tym tygodniu u ryb, o, już walizki spakowane, już jesteśmy gotowi do wyjazdu, jesteśmy gotowi do czegoś, <coughs> co wcześniej zaplanowaliśmy.
Jest to wyjazd albo ze znajomymi, albo z rodziną. Jest to wyjazd taki planowany i coś tutaj nam się potoczy prędzej, niż się spodziewamy przy tym wszystkim. Ewentualnie zmiana, ale ta zmiana przy rydwanie nie jest na waszą niekorzyść. Czyli nie bójmy się w tym tygodniu tego rodzaju zmian. Moi kochani, jak mówiłam, bardzo ogólne czytania. Ja zapraszam na czytania indywidualne, zapraszam na rytuały. Możemy zmienić swoją rzeczywistość, możemy zmienić świat wokół siebie, nie bójmy się tego. Moi drodzy, ja się z wami żegnam. Do następnego razu.